Następny szerszeń. Jest tutaj bardzo blisko. Nie reaguje. I on po prostu nigdy nie zaatakuje człowieka. Chyba że się go nadepnie albo się go przyciśnie, to wtedy tak. Albo będzie starał się ją zrobić jakąś krzywdę. Natomiast o, przeleciał tutaj obok mnie, w ogóle nie reaguje, nie ma żadnej reakcji. Czyli wszelkie akcje straży pożarnej, zdejmowanie gniazda szerszeni, niebezpieczeństwo, to totalna bzdura, kwadratowa bzdura, to jest nieprawda. No. Szerszeń nigdy nie zaatakuje człowieka, nigdy. Chyba że tak jak już nadmieniłem, człowiek zaatakuje jego gniazdo i wtedy się będzie bronił, wsadzi patyk w gniazdo, nadepnie na to gniazdo, będzie starał zniszczyć się to gniazdo, to wówczas odpowiedzią będzie atak szerszeni. Ale nigdy w przypadku, gdy ktoś będzie przychodził obok gniazda, czy szerszenie będą zbierały z owoców miąższ, takowy atak nigdy nie nastąpi. To jest niemożliwe, jest to, no, nie będzie tego ataku. Także wszystkie mity, wszystkie legendy o tym, że szerszenie zaatakowały człowieka, jest następny tutaj. Przeleciał sobie. Jest bardzo fajny. No. Jest lata cały czas, lata. Jest tutaj sobie je. No. Są nieprawdziwe po prostu. No. Podejrzewam, że nawet jakby się jego dotknęło, to on by nic nie zrobił. Ja go dotykam teraz. Dotknąłem go nawet i nie było żadnej reakcji po prostu. Także dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia.